Dobra. Trzy razy zostaliśmy złapani przez te jęzory i wpadłem przy okazji do radioaktywnej kazi. No. Brawo dla mnie. Dobra, to się zanurza. Może tak. <laughs> Ej! What the fuck? To jest śliskie. Tam mamy wskoczyć. Okej. Podoba mi się to miejsce. Już koniec. O tak, to mi zdecydowanie przypomina serwery Deathruna w Counter-Strike'u. Ogólnie ta mapa. Loading, loading, loading. O ile... What the f... Co to ma być? Skrzynie. Ale pograłbym sobie w starego Deathruna w Counter-Strike'u 1.6. Albo Source'a. Tylko Source'a nie ma. Zabawy były tyle, że uhuhu. Uuu, ja nie chcę tam wpaść. Aaaa, to gówno jakieś. Tutaj co jest? Okej, nic dla nas. Jup. Wróćmy się tam. No, of course. Ło! Czas się kończy. Auć. Dobra, na moment zastopuję i sprawdzę, ile mam miejsca na dysku. Ej, jeszcze w cholerę dużo. Albo... Okej, nieważne. Zrobię tutaj najlepiej save'a takiego zwykłego. I mamy iść... Ło. Dobra, zły pomysł. Nie chcemy być plackiem. Wow. Tam słyszałem tego żygającego. Zostaw Barneya! Wow! A, dobra. Heheszki.
O. Wow. Czy się jakieś otworzyły, czy mi się zdaje? No proszę! Co to ma być odgłos z drzwi? Co to ma być za odgłos drzwi? O matko, dobra. Będziemy tego mamy mało amunicji, to... Bitch. What the fuck? Ojej. Dobra, to olejemy. Szybko! Łohoho. Yeah. Ale szybko biegniemy. Hop. Nic nie ma. Mięsko. Nom, nom, nom. O, gdzie to było? Tutaj coś... No, nieważne. Raz. A to raz. Okej. Raz, dwa, trzy. Uuu. Dobra, nie chcę tam wpaść. A tutaj co jest? Nic nie widać. Tutaj nie mogę biec. Zamknięte. Au. A to mi teraz przypomina... Au. Misję z Alien kontra Predator 2. Ło, cholera. Pieprzę życie. Nie mam amunicji. A, tędy. Tędy czy tędy? Tędy weszłem, to tędy. Zamknięte, zamknięte. Tutaj była gdzieś drabina. To albo mi się zdawało. Dałbym głowę, że była tutaj drabina. Dobra, musimy się chyba wrócić. Tylko gdzie?
O cholera. A, myślałem, że umarł. Śmieszne dźwięki wydaje. I mam tylko 3 pociski. Tak jest. Chociaż... A, jeszcze to miałem. Mogłem użyć i go na hita załatwić. Dobra, mój błąd. Teraz to wykorzystamy. No i ty... O matko. Niepotrzebnie stracona amunicja? I ktoś do mnie dzwoni, więc chyba zakończymy teraz tą grę. Do widzenia wszystkim. Siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Half-Life. Ostatnio nam kolega na Skype'ie trochę przerwał. Tym razem nie popełnię tego błędu, wyłączyłem Skype'a. No i zapomniałem zrobić wtedy save'a, błąd mój. Ale mamy autosave'a, który zapisał nam dość niedaleko. I właśnie doszliśmy do tego momentu. Jesteśmy w jakiejś fabryce... Nie wiem gdzie dokładnie. Oj, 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 tu jest piec. Au. No tak, wojsko, au, złapało nas, kiedy uciekaliśmy z Black Mesa. I w sumie nie wiem, co z nami teraz będzie. Może tak. Chodź, chodź, chodź. Au. Idziemy przed siebie, jak to zawsze. Tak naprawdę to z chęcią bym się dowiedział, o co chodzi w fabule w Half-Life'a, w sensie gdzie my idziemy, co zamierzamy. Au. Nigdy nie wiedziałem. Headcrab. Jaki to ma cel? Jak ktoś wie, to niech napisze w opisie. Okej, chyba tędy trzeba i... Oj, więcej headcrabów. Wolę nie marnować amunicji w pistolecie. Z pistoletu, bo mamy bardzo mało. Mamy łom. Trzeba użyć. Chodź, chodź, kici, kici. Brawo. Gdzie on jest? Tu.
Drzwi nie. Tutaj nie. Wracamy. Chyba tam na górze trzeba było coś zrobić, już nie pamiętam. Quick save. Tu jest zamknięte. Aj. Ojeju. Tutaj chyba. Tutaj byliśmy. Jednak trzeba chyba wrócić na górę. Drzwi nie. Bo to nas donikąd nie doprowadzi. A może tutaj? Nie. Idziemy na górę. O, apteczka. No i nie ma. Okej, góra, góra, góra. Idziemy na górę. A może to tutaj trzeba było wskoczyć? Chyba spieprzyłem, ale zobaczymy. Tak, definitywnie. Tutaj? Nie. A tutaj jest piec. Może trzeba przez to przebiec. A nie, to nie jest. Tu jest piec. Albo przebiec. O właśnie. To nas doprowadzi donikąd, ludzie. Zataczamy koło. A tego nie chcemy. Nie. Ostatnia próba. Coś mi się z grą złego dzieje. Gra nie szalej. Okej. Tu nic nie ma oczywiście. Of course. Dobra. Jeszcze raz. Może tutaj. Boże! Nie lubię się gubić. Czemu? Czemu postać mi ciągle spada? Freeman, ogarnij się. Tutaj? Hello? Nie.
Może tędy. O, tutaj nie byliśmy. Tylko gdzie to nas to zaprowadzi? Może tutaj trzeba wskoczyć. God damn it. Wiecie co, żeby was nie męczyć, chyba zatrzymam tutaj filmik. Znaczy nagrywanie. Jak znajdę wyjście, to dam wam znać, bo to może trochę zająć.